Zaczynam.
I elo, elo, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Który to jest odcinek?
Kurna, przez ciebie źle paprykę zasiałem. I eee, to jest odcinek już, a cholera wie, kogo to obchodzi.
Tak. Witam w kolejnym odcinku z Core Keepera, oczywiście wraz tutaj z Bizonkiem.
Serdecznie. Trochę zmian, malutka zmiana doszła, jeżeli chodzi o modyfikacje, bo oprócz health bara, którego już tu mamy, jednak te rudy się kosz kończą, te, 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 do których robimy te taśmociągi. Zobaczyłem to w modach i po prostu pobraliśmy modach, że one są nieskończone. Czy to tam dużo zmieni? Pewnie nie, ale sorry.
Tak, no i generalnie, słuchajcie, widzowie, wykluło mi się, znaczy mam ogarnięte jajko, kolejne, slajma, więc sobie teraz je wyklujemy. Um, ach. U, jest książę Szlamik. Obrażenia wręcz ma, ale hmm, z tego co ja, z tego co je,
Ale co? Pamiętaj, że one się później dorzucają się, te nowe rzeczy, nie?
ale on ma obrażenia przeciwko bossom, mm, prędkość ataku, no ale nie, i tak mój, tak czy siak mój ten pecik jest lepszy.
A, stworzyliśmy już przywołaczkę do następnego bossa. Wyszło, że trzeba mieć te szardy z skorumpowanej czaszki, których mieliśmy i przy przyciśnięciu prawym przyciskiem po prostu tworzył się, tworzyła się przywoływaczka, więc możemy na bossa iść bez nalegalu.
Tak. Dosłownie. Dobra, to co panie? Yy, ja myślę, że no nie trzeba przedłużać, tylko trzeba lecieć, nie?
Na razie sadzę pole sobie. A, i pomiędzy odcinkami trochę podbiłem sobie level szczerze tylko ogrodnictwa, bo rybactwo i tak miałem na niskim, więc lekko ogrodnictwo podbite, a tak to wszystko stoi.
Dobra, to ja już tam w sumie może pójdę.
Jak jak ten boss jest duży.
Ciągnie. No, hmm.
Wiesz, to mała arena jest, może tam rozkop tą arenę po prostu, no bo co.
Znaczy tego chyba... Czekaj, jeszcze ci powiem.
No tam tylko trzeba, jedyne co jest nam tam potrzebne, to jest ten na dole.
No tam w tej, w tej, w tej komnacie, nie?
No tak, tylko nam potrzebne jest tam miejsce, gdzie się przywołuje go. O, już mam dwie złote, a właśnie i zrobiłem sobie perka, że mam już razem będę miał dziewięć procent szansy na złote rośliny, co daje świetne rzeczy. Kusarzowi oddałem jedzonko, co mi się udało zrobić ze złotych, które jest mocne.
Tak, ja tutaj pokażę. Mamy budyń z malinami ostre, rzadkie i mamy tutaj fajne buffy na wojownika. Jak będziecie chcieli sobie przeczytać, to sobie możecie zatrzymać odcinek. My tutaj lecimy czyścić teren. Oczywiście tych bloków, pamiętaj, tych bloków twierdzy nie można niszczyć, jakby coś, nie da się.
Tak, chodzi tylko mi same te tam w środku samej bazy, tam są jakieś gówno. Tak, i mamy troszeczkę więcej zasobów, bo trochę się z tych kopalni pokopało.
Tak.
Bardzo dużo.
Bardzo.
Dosłownie bardzo dużo. Mogę to nawet pokazać, to tutaj tak ładnie to wygląda. Nie pytajcie.
Gdzie to się szło? Jak to się szło? Tu, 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 tu? Nie.
Ja wiem, ja wiem lepiej, jak tam dojść niż ty.
A, tam się szło. No ja tutaj dawno nie byłem, więc...
Dobra.
Idziemy sobie.
Mm. Co ja chcia-, aha, ja chciałem sobie jeszcze żarcie zobaczyć. Okej.
Idziemy sobie, widzowie, ładnie tutaj, kurde, labiryntami. No i lecimy na tego bossa, kurde, no, no nie ma co czekać. Pokonamy bossa pier-, trzeciego w sumie i zobaczymy, co się będzie działo dalej, czy nam się otworzy ten, ten sekretny świat jakiś, czy też nie.
U, to jest też fajne. Kurde.
A może dostaniemy z niego jakąś nową, może dostaniemy jakąś część nowej zbroi, kurde, na tamten świat, no, no nie wiadomo.
Ciekawe, czy... E, muszę coś przetestować. Muszę przetestować, czy można zjeść dwie, dwa żarcie i dostać obydwa bufy. Z tego i z tego, bo ja mam dwa różne złote żarcia i one są O P. Przede wszystkie są dla wojownika, żadne są takie.
Ogólnie powiem ci szczerze,
Uda...
powiem ci szczerze, że tu będzie bardzo mało miejsca, nie?
To kurde, ty jak masz każde różne jedzenie O P, możesz wszystkie ten i masz po prostu bonus taki ogromny. Ja mam teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem bonusów, osiem, osiem bonusów. Znaczy ja muszę, kurde. To czekajcie, zrobię, zrobię sobie trochę żarcia z tych, tych złotych, chociaż dużo tego nie mam. I miksturki gdzie ja schowałem, bo miksturki mieliśmy, pamiętaj, nie mam nadzieję, że zabrałeś swoje miksturki.
Yy, nie no, ja mam dwie tylko. Mam na, mam, mam na H P i mam na y, pancerza.
Ale różne rodzaje miksturek. I jeszcze dałem ci na coś jeszcze miałeś.
Nie, no na H P mi dałeś.
H P, na pancerz i jeszcze ci dałem na damage.
Na damage? A faktycznie.
Tak, miałeś na damage też.
Uuu. A nie, mam, mam, mam. Mikstura wściekłości, no mam. Dobra, tu miejsce zrobiłem.
Mnie nie oszukasz.
Ale tu będzie bardzo mało miejsca. Oj, bardzo mało miejsca.
Tak, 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 tak mnie mam, nie? Ciekawe, co będzie później, bo wtedy mamy tego ostatniego sharda i zobaczymy, co się w ogóle wydarzy. Bo pewnie się...
Dobra, panie, ja cię już, ja cię już tutaj zapraszam.
Spokojnie się śpieszysz. Ja sobie ekwipunek ustawiam.
Ja szczerze coś czuję, że ten pokój nie bez powodu jest taki mały, że to będzie jednak ciężki boss.
Może być, nie powiem, że nie. O kurde, ile na dziewięć procent już tych roślinek dostaję złotych. Oho, ho, ale będę miał dobre żarcie.
Ty, ty, ty. Dobra, to mam tą czaszkę skorumpowanego gówniaka. Dałem sobie tu potionka na życie, chociaż czekajcie.
Hmm, ja bym sobie tutaj może... Coś bym sobie tu zamienił.
Tak zrobimy.
trzynaście obrażeń, to też jest trzynaście obrażeń, dwa sześć na sekundę. To to jest w sumie tak, o, tak sobie zrobimy. Tak sobie zrobimy i kurde, tak sobie zrobimy.
Prawie jestem gotowy, już zaraz. Wait, wait, wait. Czekajcie. O, mocne bonusy ze złotych rzeczy na dziesięć minut aż to ja... ja ile masz H P?
czterysta czterdzieści pięć.
Ja mam pięćset ponad. <laughs> Zaraz.
U.
Jedzenie O P. Dobra. Mogę już do ciebie zmierzać.
Zapraszam cię serdecznie. Ja sobie tylko w sumie jeszcze zrobię to.
Cyk, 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 cyk. Kurna, ty i te twoje stoły. Cały portal obrabiasz. Przeprowadzaj się już stąd. Robimy miejsce. Musisz się stąd przeprowadzić już. Trzeba tego spawna ładnie skopać i zbudować tu ładnego. Myślę, że kamienny będzie najładniejszy.
Nie narzekaj, nie jest aż tak źle. Mogło być gorzej.
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
Zapraszam cię serdecznie.
Czekaj. A, A ogr po drodze, wait. Kurde, tyle stworków, co ja mam, to jest hu, hu, hu. Sześć naraz.
Oj, coś czuję, że tu będzie bardzo ciężko z tym bossem.
Tędy dojść.
Patrząc na ilość miejsca, to no... Może być niefajnie.
No dobra, to co? Ty jesteś ready, czy nie?
Co? Łykamy wszystko.
Troszkę masz, czy ja mam dać?
Yy, ja mam, ja mam.
Dobra.
Let's go. Oho.
Okej.
Ej, easy w sumie.
Malus.
O kurde. Ja mi się tu tak...
Szczerze, to my mamy ogólnie troszeczkę jesteśmy już, wiesz. <laughs>
Poczekaj, tylko nie bierz rzeczy jeszcze.
To, to czekaj, ty bierz jeden lód, ty bierz jeden lód, ja wezmę z drugiego.
Zobaczmy sobie na spokojnie. Ty!
O nie! Ty!
Jak już skończyć chcieli! Kurwa!
<laughs> O fuck. Holy shit. To się wszystko jara.
Ała. Dobra.
Nic dziwnego, że on jest taki, że on jest taki ten. Bizon, uciekaj.
Wiesz jaki on jest? Wiesz jaki on jest?
Łatwy.
Skorumpowany. Pa.
O, on mi zarąbał.
To ty bierz... Dobra, to ty bierz pierwszą skrzynkę, ja wezmę drugą.
Ty, on odżyje. Nie, jest, dobra, uff.
Ty bierz pierwszą skrzynkę, ja wezmę drugą całą.
Co my tu mamy? Uuu.
Weź wszystko od razu i odpalamy drugiego.
Fajne, fajne. No tak, fajne, nie fajne.
Już? Mogę?
Ej, mam różdżkę dla ciebie, trzymaj.
Re- ready, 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 ready. Ja wezmę z drugiego.
Ready, ready, no.
Ja mam tą różdżkę przecież.
A, w sumie racja. O się, kurde, tepnął tutaj.
Moje stworki wywalone mają niego.
Boją się go.
Ciekawy boss.
No, fajne ataki ma.
Fajny. Ale, ale my się naprawdę przygotowaliśmy na niego. Po prostu mamy za duże buffy, ja już myślę. Człowieka, ja mam z osiem dziewięć buffów na sobie aktualnie. Żart jest lepszy niż potiony.
My chyba nie powinniśmy być tak bardzo do przodu jeszcze na niego.
Dobra.
Powiedz, co ci wypadło z niego.
Pewnie to samo co ty, jakąś różdżkę dostałem, ale inną różdżkę niż ty masz. Ja dostałem jakąś tajemniczą.
O, to, to, jakieś, to jakieś inne dropy ci wypadły.
O kurna! Fajna. Lepsza niż ta ognista. Ja będę...
Ogólnie mam dla ciebie naszyjnik, na przykład z czaszkami.
Ja dostałem też go i to jest obrażenia sługi. Zdrowie maksymalne, tylko że ja mam obrażenia sługi i obrażenia magiczne.
Ty, ja dostałem wzmacniacz bestii i on zwiększa poziom pupila o pięć tysięcy.
O kurde, dobra. Idę do bazy.
Ty, patrz, czekaj, czekaj, czekaj.
Elo.
A, bo tu masz ten teleporta, fuck.
Hehe, ja mam teleporty, żeby nie marnować czasu. Panie. Po co mi to jest? Dobra. E, idę odpalać ten kryształ.
To dajże mi, dajże mi włożyć kryształ w końcu, no.
Włożę go do tego. No to dawaj, no.
Ja nie wkładałem kryształu jeszcze, też chcę.
Czekam.
Dobra.
Trzeba, ja już tam idę.
Kusarz nigdy nie wkładał po prostu i musi sobie to, wiecie, jakoś...
Wiecie, każdy musi mieć swój pierwszy raz, tak?
O! I, i masz jeszcze... Ej!
Co?
Najeżdż, najedź sobie na, weź na drzewko umiejętności i najedź sobie na tą umiejętność, nie klikaj nią i tylko najedź i zobacz, tam jest dodatkowe bonusy, które są za sam level. Ja mam trzydzieści sześć przecinek cztery procent większych na przykład zbiorów.
Czekaj.
Rozumiesz, najedź na jakiś skill.
Na przykład na łowienie.
Najedź sobie tylko i na, przeczytaj, że masz jaki bonus masz teraz. dziewięćdziesiąt ileś tam pewnie, nie? Czy plus wędkarstwa?
Plus dwadzieścia szans, że przynęta nie zostanie zjedzona podczas łowienia ryb. A, czekaj, na tak.
Dodatkowo?
Plus siedemdziesiąt punktów mam.
Na to. Tak. Ja na przykład na sługach, na przywołaniu mam plus dwadzieścia procent damage'a sługi.
O kurwa.
Za czterdziesty poziom tylko. Ty, ale ty się w najbliższym odcinku lub dwóch przeprowadzasz stąd, bo my już... Tu nie ma przejścia.
Taki, taki mam plan.
Wy... No, nie wiem, a ja w tym czasie nie wiem. Też przebuduję domek i myślę, może spawna przekopię się i albo się przekopię, przebuduję.
Już tam idę.
Kup sobie, kurde, w końcu te teleporty ręczne.
Dobra.
Ja mam se kupione, bo są tanie.
Hmm. Witam serdecznie.
Wkładaj.
Aktywów wkładamy, wkładamy. Skradzione kryształowe serce.
Wkładaj.
Pum!
Niebiańska skórzana księga.
Rytualny. Hmm. Takie powiem ci. O, ja kupię ten, ten sektor cały. Aktywujemy go. Uuu, patrz, jakie fajne. O, patrz!
Właśnie widzę.
Widzisz?
I co to daje?
Jest świat nieba.
Wow!
Azeosa, tytana nieba. Jest matki gniazda. Ja pierdzielę.
Ty tam piasku stopio... Wow!
O kurde. To czekaj, kupię pierwsze w takim razie. I aktywujemy.
Dobra. Dobra, jest, pokazał się na górze.
Oho, jest u góry.
Idziemy zobaczyć?
Azeos, tytan nieba.
Idziemy zobaczyć?
No?
Chodź zobaczyć, teleportem, dawaj.
Ty, tylko gdzie się kupowało teleporty ręczne?
Tylko tutaj, no tutaj do góry się tepniesz. A tutaj, w tym. Tu, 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 tu.
Bo bym szczerze...
Ale sprzedaję. Tylko musisz się...
Bo...
No tanie są w cholerę. Na pewno masz te rzeczy.
Oj, nie mam.
Na pewno masz je.
Nie mam, nie mam.
Idź do skrzynki, wybij, wyciągnij. Na pewno masz w skrzynce.
Część mechaniczna.
To tak daleko po prostu. I ten kryształ niebieski. No kryształów masz w pipę na pewno.
Yy...
O kurde, jedzenie wyrzuciłem złote.
Część mechaniczna, część mechaniczna.
Jezu, kurde, powalona akcja. Mam nową różdżkę. Czekaj, masz stół?
Jaki stół?
Chcę zobaczyć, ile trzeba za ulepszenie jej. Od, od, czekaj, ulepszyłem sobie twoim... A nie, mam złoto, dobra, ja miałem przy sobie. E, mówię, chciałem ci powiedzieć, oddam ci dwa złota, ale ja to złoto mam przecież przy sobie.
Ty, nie mam tych, nie mam tego. Części mechaniczne.
No na pewno masz.
Ale właśnie miałem, tylko kurde.
Co zaraz ci znajdę. Tu! To jest pierwsza skrzynka, co otworzyłem. czterdzieści cztery.
Gdzie, gdzie ty to widzisz?
Pierwsza skrzynka. Drugiej z prawej strony. O.
A tu. I tam było i kryształ, nie?
Kurde. No i kryształ ten niebieski.
Mm, kryształ niebieski, kryształ niebieski.
Tych niebieskich w pipę kopaliśmy. One się kopa... Teraz ja ci znajdę, nie?
O, mam, dobra.
O, już myślałem, nie?
<laughs> Muszę posprzątać w tych skrzynkach.
Pierdziele. Ja... Ja się już tam tepnę na górę i czekam na ciebie. I ruszamy. Kurde, ciekawe. Ty, to może się już tereny odblokowały naokoło jakieś. O, ja myślę, że tak. Ja myślę, że tak. Ludzie, jesteście gotowi?
Ja już tam biegnę. Biegnę.
Ale ja jedno żarcie, które chyba zjadłem, to dodało mi strasznie...
Ty, na samą...
Co?
Mm, na samą górę, tak. Ty, ale nawet blisko, powiem ci, byliśmy. Kurde jego.
O Jezu, zabiłem ludzka. Przepraszam.
Ludzk, zabił ludzka.
Bo zobaczyłem ludzka i strzeliłem do niego. Myślałem, że to potwór. To był mój lucek. Dobra, ciul, to nic. Lecim.
Lecimy do niego.
Czekaj, bo ty szybszy jesteś w ogóle jakiś. O, tu złoto masz.
Oho.
A nie, nie da się.
Właśnie, bo to jest...
Okej.
Bo teraz trzeba znaleźć przejście chyba tam.
Okej. A to masz miedź? A to masz miedź? Nie, ja myślę, że tutaj... Nie, my nie mamy... Nie... Ty! No nie wiem.
No właśnie, bo nie ma... Czekaj, chodźmy w lewo, bo ja w lewo nie odkryłem jeszcze. Przy ścianie.
Ja, aha, ale nie.
W prawo mam odkryte, tam w prawo nie ma przejścia żadnego.
Myślisz? Myślisz?
No, no kurde, no musi być jakieś wejście, nie? Jak to tak, bez przejścia? O, tu jest ruda złota, a to ten?
Właśnie, tu jeszcze miedź ob- obbiegłeś przecież.
Tak, tak. To musi...
A, bo ja ją wykop... Ja tu kopałem przecież przez ten kamień, dlatego ja znalazłem ten złoto już dawno. Kurde, ciekawe. Ty, a może inny boss trzeba innego odblokować najpierw. No, chodźmy naokoło mapy, kurwa.
Nie no, mu...
<laughs>
na pewno musi być przejście.
Tak, bo tu...
Ja biję sześćset damage'a. siedemset prawie.
Kurwa.
Tu jest żelazo.
To jest żelazo. O, tam też jakieś krainy. No coś musiało się otworzyć, ja myślę.
Na bank, no przecież no pokonaliśmy, no odkryliśmy tego bossa. I musi być jakieś wejście do niego.
Może i nie ten boss pierwszy.
No ale to jest podstawowy boss.
Ale tam dwa były do odblokowania pierwsze. Zobaczmy, chodźmy naokoło.
Tak, tylko że ten, ten jako pierwszy się wyświetlił dostępny, nie? Na pewno jest gdzieś przejście i mi się wydaje, że no, mu nie no, musi być przejście, jak nic.
Patrzmy.
No na pewno. Mało tą różdżką bijesz, tak to?
Bo to jest jakaś gówniana różdżka. Bo ja jestem przywoływaczem, wiesz, a nie magiem.
Ło!
Kurna.
Mi zarąbał.
Się wyjebiemy. Czekaj, czekaj. To nie to.
<laughs>
Czekaj, ja...
A bo ty żeś to zebrał z bazy.
Nie, bo ja mam swoje kupione.
Ruda tego miedzi kolejna. O, patrz, tu jest od ten, tu jest oceaniczny zaczyna.
No tak, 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 ten śmieszny.
Kurde, nie mam bloków przy sobie.
Ale dobra. Au!
<laughs> Te bloki muszę wziąć. Masz bloki pod ręką?
Czekaj, nie wiem. Wiesz co, ta broń po prostu mało obrażeń, ty mówisz, ale ona jest bardzo szybko strzelna, nie? Czekaj. Kurde, jak zbiegam szybko, co?
Nie.
Nie, chyba coś, coś kurde jeszcze trzeba zrobić. Ja myślę, że to jest bez sensu bieganie, ja się cofnę do bazy.
Ale no, skoro, to, bo to jest boss jako podstawowy, on musi być.
Są dwa podstawowe, nie? Dobra, ja zobaczę, czekaj, co jest, co jest w spawnie. A i pół bufy z żarcia też się wyłączają, dobra.
No właśnie, to jest smutne. Dobra, czekaj, wejdźmy, chodźmy jeszcze raz tutaj, słuchajcie. Detektor matki gniazda sobie kupimy.
Matkę gniazdo to mamy. To kupiłem, ale myśmy zabili matkę gniazdo.
Ale poczekaj.
Tak, myśmy zabili matkę gniazdo. To już nie, nie działa. No, zrobiłem, to nie działa. To zabiliśmy matkę. Matkę gniazdo mieliśmy chyba teraz dopiero zabić.
No, ty. <laughs> Na pewno tytan morza, tytana morza nie możemy zabić, bo nie mamy muszli, a żeby znaleźć muszlę, to musimy... Nie, bo skoro... Hmm.
Ale dobra, czekaj, bo co nam to jeszcze odblokowało? Idę zobaczyć do tego sklepiku.
Ej, no bo skoro...
To jest jakaś ks...
Hmm. No bo skoro, kurde... Chyba, że... Ty... Ta księga jest zamiast... A to jest dla ciebie, to jest jako... Ona ci dodaje obrażenia. To jest jak taka tarcza.
A, no. Ale to dla maga, a ja jestem przywoływaczem, to bez sensu mi ta księga.
Co tu jest? Jest sztylet słaby.
No nie. Ale czekaj, o czekaj, czekaj, a chodź tutaj. Ty widzisz, to się świeci.
No świeci się, świeci.
To oko się świeci. O, gada do mnie! Zostaliśmy wyburzeni przez twoją interwencję.
Faktycznie.
Nie odnotowaliśmy dotychczas istnienia istoty o twojej specyfice biologicznej. Na tym obszarze funkcjonowała kiedyś rozwinięta cywilizacja. Jednakże wszystkie jej struktury uległy, jak się zdaje, całkowitemu unicestwieniu. Byliśmy w stanie uśpienia przez niezliczone eony. A ty widzisz, co ja czytam?
No ja tak, bo ja to klikłem.
Analizujemy tę kwestię.
Okej. Musimy cię prosić o wykonanie konkretnego zadania.
Oho, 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 oho.
Zlokalizuj starożytnych tytanów, o! Którzy nadal egzystują za wielkim murem. Wyeliminuj ich i zgromadź ich esencję. Ich energia pozwoli nam otworzyć to, co niegdyś istniało. W ramach rekompensaty otrzymasz możliwość powrotu do miejsca, w którym zainicjowana została twoja podróż. Dziękujemy energii, którą cię w tym momencie nasycamy.
Dobra.
Wielki mur ulegnie dezaktywacji po fizycznym kontakcie z twoją ręką.
Czyli co, idziemy na górę.
Moja ręka jest mag... No to jest... Kurwa.
<laughs> Ja pierdzielę.
Magiczna ręka, kurwa, Boga. Ja... Kurna, teraz to już wiemy. Biegnę tam, kurwa.
Biegnij, panie, biegnij.
Rzucam to gówno. Jakiś kapelusz. To czekaj, ja nie mam rzeczy w ekwipunku, ja mam rękę. Daj mi uderzyć, daj mi dotknąć.
Ty, może to właśnie trzeba... Uuu!
Okej.
Czekaj, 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 bo ten obiekt jest niezniszczalny. Nie mogę...
O, jest! Aktywujesz!
O! O kurde! Ej, dobra, może zakończymy odcinek i pójdziemy w kolejnym odcinku, bo to jest jakby taki nowy świat, nie?
O kurde, to jest, patrz.
Co ty na to?
Myślisz?
No. Możemy się tu przebudować, no.
Mało, patrz, jakieś gówno małe!
Chodź tu, a dobra, chodź, zabijemy.
Dzicz Aezora.
Jajko, jajko, jajko! Dzicz al Azesa! Ty, jest ten, szkarłat jest, patrz!
To było... Wow!
O, dobra, tak, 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 tak.
O, dobra, w kolejnym odcinku. Nie, wracaj, wracaj, wracaj. <laughs>
Chodź, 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 chodź.
Dobra, tutaj kończymy odcinek.
Tak.
Do zobaczenia wkrótce.
<laughs> Elo, elo.
Bye.